Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Koczko i witam w przedostatnim odcinku Technikaliów. W tym odcinku opowiem troszkę o dyskach twardych. Powiem, jaki ma być dysk na system oraz po prostu na dane. Ja Wam będę sugerował się moim wyborem i na tym mniej więcej opiszę cały po prostu proces wybierania dysku, jak ja po prostu postanowiłem wybrać. Zacznijmy może od dysku systemowego. Będą to dyski SSD. Mają one za zadanie po prostu zainstalowanie na nim systemu, uruchamianie jak najszybciej systemu Windowsa bądź innego Linuxa, cokolwiek tam wybieracie, oraz innych programów, które będzie zainstalowane na tym dysku. Na co zwracam uwagę, jeśli chodzi o dysk? Pojemność to wiadomo, choć jeśli chodzi o dysk systemowy 128 giga bądź 100 giga wystarczy w zupełności. Więc przy takim dysku patrzymy głównie o szybkość zapisu i szybkość odczytu. Ten dysk, który ja kupiłem, który widzicie tutaj przed sobą, prędkość odczytu ma do 550 MB, a szybkość zapisu 470 MB. Są to więc bardzo duże prędkości i wystarczą po prostu, wydaje mi się, w zupełności. Także to jest główny parametr, jeśli chodzi po prostu o wybór dysku twardego. Jeśli chodzi o producentów, to wydaje mi się kwestia waszego gustu. Wiadomo, że jakiś tam producent może mieć troszkę szybsze te dyski, bądź nie, więc trzeba trochę poczytać, polegać na testach różnego typu. I tyle, jeśli chodzi o dysk systemowy. Przejdźmy może do dysku, który ma za zadanie przechowywać po prostu pliki, dane wasze, pliki MP3, filmy, jakieś dokumenty. Bądź można po prostu zainstalować też na nich gry, bo nie potrzeba aż takiego szybkości, jeśli chodzi o system. Ja Wam prezentuję tu dysk Seagate 2 TB przy 720 obrotach na minutę i 64 MB, który pamięci po prostu podręcznej. Ten dysk jest wersją SATA 3, także standard, jeśli chodzi o to, typ po prostu dysku. No i cóż, tutaj wydaje mi się, że to jest kwestia ceny i pojemności, ponieważ te dyski SATA trójki mają w miarę zbliżone parametry, jeśli chodzi o szybkość. Także tutaj więcej się nie trzeba sugerować, wystarczy po prostu patrzeć na pojemność. Jeśli chodzi o pojemność jeszcze, powyżej 2 terabajtów dyski już troszkę więcej kosztują te. Wiadomo, można znaleźć 4 bądź więcej.
Ale 2 terabajty wystarczy Wam w zupełności. Jeśli macie filmów dużo, to zmieści się tu ich cała masa, więc nie potrzeba tego więcej. Cóż, to by było tyle, jeśli chodzi o dyski. W ostatnim już odcinku opowiem już o zasilaczu. Także dowiecie się tego wszystko w kolejnym odcinku. To by było na tyle. Także trzymajcie się bardzo serdecznie i do następnego odcinka. Cześć!